Zaraz, raz.
Dobra, trzy.
No play, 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 play. No, no, no. Dobra, siema. Nie, nie, bo tu jest mikrofon. To weź tak z bitem stań, no wolisz nie widzieć, nie?
A, dobra, no.
To lepiej tak, o. I teraz temat przewodni nagrywki.
No.
No podaj trzy słowa.
No nie wiem, ale <laughs> nie, nie wiem, nie znam się.
Nie wiem, nie wiem, nie znam się. Ja pierdolę, dobra, jedziemy. Ja pierdolę, no to nie wiem, nie znam się i wypierdolę, zapierdolę, dopierdolę, od refrenu zacznę nara, no powaga, grube braga, tak się zwroty wypierdala, zapierdala, dopierdala, leciałem, rozwaga, grube kminy, grube zwroty, co tu kurwa dzieje się. Żonka Akakija i Cieśliński pierdol się i pół roku tempa kurwo, ty Kluczkowska łap to trudno. Nie zakończyłem tego zlecenia, dwieście pięćdziesiąt dniówki i brudno. Czasem tu nagrywa, czasem się to tu przygrywa. Wkurwienie jest czy nie, mnie odpala, no i bywa. Freestyle, zwroteczka, bajeczka, to te braga, Don Zalesko, to jest Adaś, to się właśnie tu powaga rozpierdala, wypierdala, czy z dupy kurwa tworzy, no więc widzisz, tak właśnie, leżę jak na loży. Z nieba se wróciłem, czy na niebo wracam nara, Don Zalesko robi płytę, ty kurwo, powaga, rozwaga, czy może inne słowo, robimy cięcie? No co kurwa, skończono trzy słowa, git?
No, zajebiście.
No i cięcie.
<laughs>